Często wykorzystuję też tą technikę lusterka, która służy właśnie też często przy okazji treningu masturbacyjnego takiej akceptacji własnego ciała. Naprawdę zdarzyło mi się, że pacjentka zgłosiła w gabinecie, że tak naprawdę nawet jeśli gdzieś tam pod prysznicem jest, może zanim wejdzie pod prysznic, to w, w łazience, że w ogóle jakoś nawet nie, nie ogląda siebie, a kiedy jest pod prysznicem, to że omija strefy no, jakoś intymne. Więc na pewno te treningi takie masturbacyjne związane z pobudzaniem, doświadczaniem dotyku i odkrywaniem różnych właśnie tych sfer erogennych będą, będą bardzo pomocne i bardzo, bardzo ważne. Oczywiście taką szczegółową psychoedukację też w zakresie tego będziemy prowadzić. Relaksacja, uważność to jest coś, co jeszcze zostawię na, na za chwilę. Natomiast systematyczna desensytyzacja właśnie Wolpego, połączona ekspozycja z, z relaksacją. Jej celem jest zmniejszenie wywołanego sytuacjami seksualnymi lęku poprzez przeżycie go, tak? Czyli jakby terapeuta i pacjentka opracowują jakąś listę sytuacji, która jest jakoś listę sytuacji związaną z, z bodźcami seksualnymi wywołującymi lęk, zapisują, oceniają tutaj właśnie na przykład na skali i od, od naj, układają od najmniej lękotwórczego po najbardziej lękotwórczy. I pacjentka oczywiście pod okiem terapeuty wprowadzana jest w stan relaksacji, a później wyobraża sobie też tę sytuację i właśnie po to, żeby gdzieś też oswoić się z lękiem i żeby ten lęk mógł się, mógł się zmniejszyć. Można też spotkać się w literaturze z takim pojęciem, z taką techniką jak ognisko zmysłowe, sensate focus, tak to nazwane, natomiast to jest taki trening uważności, powiedziałabym, dla par. Też jakby w oparciu o ten trening Masters i Johnson, przy czym tutaj głównie skupiamy się na dotyku, na odczuciach płynących z tego dotyku i tutaj jakby umawiamy się z, z parą, że, no, że jakby z, z miejsca intymne mają być nieporuszane, tak? Czyli jakby pobudzamy się, sprawdzamy dotyk, przyjemność, ale bez kontaktu takiego bezpośredniego już genitalno-genitalnego.